Dostał też polny.
Wspaniałe ognisko, o którym są już dzieci poinformowane tuż po świętach w czwartek. Będą kiełbaski, będą napoje, będą śpiewy, tańce. Z niektórymi dziećmi już nawet bardzo zaprzyjaźniliśmy się. Myślę, że właśnie tym dzieciom również należy się bardzo dobry start w życiu, a przede wszystkim miłość i serce. Dzieci posiadają wiele zdolności muzycznych, plastycznych. Miałam przyjemność oglądać różne modele właśnie klejone własnoręcznie. Dziewczynki śpiewają fajne piosenki. Także myślę, że powinniśmy szczególnie dbać o dzieci, kochane nasze dzieci.
Proszę Państwa, i tak wesoło, optymistycznie przeszliśmy razem przez te 7 lat w każdą niedzielę, niezmiennie. O tej samej porze, czyli o godzinie 10 rano, witaliśmy się i żegnaliśmy, bawiliśmy, cieszyliśmy, bywaliśmy na różnego rodzaju koncertach i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj żegnam się z Wami już na zawsze. Czyli jest to już ostatnie wydanie programu Disco Relax. Chciałbym w tym miejscu i o tej właśnie porze podziękować wszystkim telewidzom, którzy byli z nami przez te 7 lat, całej 8-milionowej widowni Polsatu i programu Disco Relax, producentowi oraz wszystkim tym, którzy z nami współpracowali i pracowali. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia na przyszłość. Do zobaczenia!
Wieczorem, wieczorem, kiedy gwiazdy mocno lśnią. Wieczorem, wieczorem, zaśpiewajmy razem song, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Hej,
Stanowimy jedną wielką rodzinę. W naszym programie nigdy nikogo nie staraliśmy się dzielić na lepszych i gorszych, biedniejszych i bogatszych. Stanowimy przecież jedną wielką rodzinę i taką właśnie rodzinną atmosferę staraliśmy się zawsze wytworzyć. Mamy nadzieję, że to nam się udało i że takich nas Państwo zapamiętacie.
Po pracy w domu śpisz. Nocą, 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 nocą. Każdy ma szczęśliwe sny, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.